Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku Projektowania Nowej Ery, a co teraz? Teraz projekt Niezłomny. Na kanale pojawił się już jeden odcinek, dość enigmatyczny i dyplomatycznie powiedziany po to, ponieważ nie mogę ujawniać za dużo jeszcze rzeczy. Ja się uśmiecham, natomiast te wszystkie rzeczy były tak wstrząsające, że to i tak dobrze, że składam jako tako zdania złożone w języku polskim, ponieważ jestem fakt niezłomny, ale jestem człowiekiem zgiętym, ponieważ ze względu na obecność różnych ludzi w życiu moim, w życiu mojego małżeństwa działy się okropne rzeczy. Przeżyłem mnóstwo horrendalnych, po prostu niewyobrażalnych rzeczy na skutek oddziaływania innych osób, które będę demaskować po to, żeby przywrócić w końcu stabilizację. Ze względu na to, że byłem sam, nie miałem znikąd pomocy. Dowiecie się, co to znaczy być niezłomnym, pomimo wszystko widzieć wszystko z wysokiej perspektywy. Tak jak powiedziałem, w pełnym nagraniu będę demaskować, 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 przywracać normalność, przywracać ład, ponieważ ten fragment, zwłaszcza jeżeli chodzi o moje małżeństwo, nikt nie będzie się pakować w nie, ani niebezpieczny pan militarny, od którego moja bliska osoba ucieka, on się dowie bardzo dużo rzeczy na swój temat, które zostały mi przekazane oczywiście. Więc cała sytuacja jest bardzo wstrząsająca. Wyczuł pieniądze, no to się pojawił znowu. I matki bliskiej mi osoby, która stosowała przemoc psychiczną na niej, a także na mnie. To jest wstrząsający fragment, jeżeli chodzi o niezłomnego, ponieważ niezłomny będzie o różnych aspektach na podstawie mojego życia i życia bliskich. Natomiast ten aspekt jest druzgoczący, ponieważ mogła mi się wydarzyć krzywda, to przede wszystkim, więc tutaj będzie absolutnie totalna, pełna demaskacja wszystkich osób, które miały wpływ na moją bliską osobę, a przez to na mnie i na mnie. Ze względu na to, że takie rzeczy powinny być absolutnie niedopuszczalne, dlatego to wszystko będzie upublicznione skrzętnie. Ja postaram się to zrobić, czy postaram się to zrobić w sposób bardzo spójny, po to, żeby Wam pokazać, jak należy chronić bliskich i że istnieje zło, które czasem od wewnątrz i czasem na zewnątrz potrafi sabotować, więc tutaj będę bardzo, bardzo, bardzo bezwzględny, ponieważ nie pozwolę sobie na to, żeby moja bliska osoba i ja, żebyśmy my mieli jakieś, czy to nieprzyjemności, czy stres, czy żeby było zachwiane przykładowo małżeństwo przez pana militarnego, przez patologiczną matkę i towarzystwo, które zaczęło się koło nas kręcić, kiedy wyszczeliliśmy, jeżeli chodzi o kwestie czy to karierowe, czy w ogóle związkowe. Cześć, pozdrawiam.